Huśtam na bardziej wyżej świata. Czekaj, usłyszam się. Więc osłuszczuję się. Uuu, dobra, to się dopiero zaczyna. Na YouTube dodamy. Proszę o lajka i o subika. I proszę napisać komentarz, że jest piękny. Ale ja się wysoko huśtam. Ta huśtawka się łamie. Dobijamy dzisiaj lajków do dwustu. I subskrypcje. E, subików chcę trzysta. Żeby mogliście. Teraz wyskoczę na Ole.
Nie!
Nie, nie. Nie, no tak nie zrobię.
Nie! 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 Ej, właśnie!
Um. Ej.
Mentos!
Ej. Fajnie wygląda? A, ucieszyłem się. Oj, oj, oj. O, ciąg, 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 majtki ściąg. Pokaż mi ogórka. Cink, ciąg, ciąg, ściąg ogórka z domu. Dzisiaj zrzuciliśmy Samsung telefon na, na dach, co ma trzy aparaty. Oj, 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 oj. Czy Ola skaka po dachu dzisiaj? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Pływała w nocy. <laughs> Jezusie. Kąpała się na basenie w nocy, na wrzącym bagnie. Stała się,
Wrzące bagno!
stała się brązowa. Stała się jak kupa. Stała się jak kupa.
A ty jak siki.
I, i była całe życie byłą kupa.
Żółty jak siki.
Cing, ciang, ciąg, majtki ściąg.
Ej!
Teraz nagrywajcie mnie na eksa, wypiję Coca-Colę. Kto mi podają w ogóle? Na eksa? Na jeden łyk, nie? Mogę... O! <laughs> Czekaj, no muszę zahamować. Niestety. Ja cię kręcę. <laughs> Mm. Mm. Ale miętowe, o!
Znacie takie powiedzenie? Ola to wymyśliła. Cing, ciang, ciąg, majtki ściąg.
To nie ja wymyśliłam, nie ja wymyśliłam jak co. To nie ja wymyśliłam jak co. To nie ja wymyśliłam jak co. To nie ja wymyśliłam <laughs> jak co. Ej. To są y, materiały na...
Rajstopy od Oli. To są rajstopy od Oli.
To są skarpetki Igora. <laughs>
A Igor to jest Ola.
Co?
Dobra, koniec tego nagrania.